Witam, pozdrawiam serdecznie, pozdrawiam cię Rezmer, pozdrawiam cię Emilia. Witam na kolejnej leśnej wędrówce. Przemierzamy sobie las. Jak wiele razy wspominałem, historia jest moją pasją, taką drugą po lesie. Obecnie powtarzam książkę Kariera Wojenna Joachima Peipera, Joachima Peipera. Nie wiem, czy YouTube nie zdjął mi filmików e, o dywizji Totenkopf, Wiking. Proszę bardzo, uroki lasu. Maszerujemy sobie ścieżką dalej. Buty to Bundeswehry dwa tysiące pięć, niezastąpione. O, jaki ładny krzaczek. Niedługo powinniśmy wyjść na takie fajne miejsce, które zawsze mi się podobało. I naprawdę dziękuję tym, którzy mają siłę mnie słuchać, oglądać, bo to też trzeba być mega wytrwałym. O, tu jest kolejna ścieżka. Jakby, no jak już mówiłem, kurtka to francuski smok C C F cztery. Szkoda tylko, że śniegu nie ma. A przydałoby się. Właśnie co do śniegu, to zawsze mi się podobało to, jak śnieg przykrywał y, y, liście drzew. Bardzo pięknie to wyglądało. Zawsze podobały mi się takie klimaty. Co do historii, to nagrałem te odcinki dokumentalne. Wisi u mnie parę obrazów ze, ze, ze ścianie. Nie wiem, czy YouTube mi ich nie zdjął. Niby, że jakieś tam propagowanie. Choć nagrałem tylko jako dokument. Proszę bardzo, jak pięknie. I pozdrawiam serdecznie, Filip Piotrowski. Dziękuję.